Witamy bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Konglomeratu Podcastowego. Dzisiaj mówi do Was Hubert Spandowski, czyli Mando. Jest ze mną Marek Wyszyński, Rychu. Witam Cię bardzo serdecznie.
Cześć Mando i witam majówkowo wszystkich słuchaczy.
No, piąteczka jak zawsze. Taka powinna chlapnąć. Nigdy nie chlapie, nie możemy trafić.
Dawaj, jeszcze raz, jeszcze raz.
Trzeba klasnąć i udawać.
O.
O, weszło. Dzisiaj będziemy rozmawiać o Gwiezdnych Wojnach. Dzisiaj wracamy do Wielkiej Republiki. Już niedługo, w zasadzie już została wydana nawałnica, czyli słuchowisko, skrypt słuchowiska z pierwszej fazy. Jeszcze jej nie czytaliśmy. Za 2 miesiące, czy za miesiąc nawet, zostanie wydana kolejna książka z drugiej fazy, również skrypt słuchowiska, no a potem ruszamy z zamknięciem tej fazy, dlatego my zamykamy ją podcastowo. Przynajmniej ten rozdział, który do tej pory był wydany. I dzisiaj będziemy rozmawiać o książce Konwergencja, czyli pierwszej dorosłej książce z drugiej fazy, z tej pierwszej fali drugiej fazy. I zanim przejdę do Konwergencji, pozwolicie, że otworzę sobie piwko. Dwa zdania. Konwergencja to jest książka, którą napisała Zoraida Córdova, która debiutuje w Wielkiej Republice, ale nie debiutuje w Gwiezdnych Wojnach, bo ona już wcześniej napisała kilka opowiadań i miała jedną książkę, A Crash of Fate, która była, to było Young Adult, wydane w ramach tej serii Galaxy's Edge. No i napisała też młodzieżową książkę z trzeciej fazy, także jeszcze Cordovę zobaczymy.
No to zresztą ta dorosła nawet jest bardzo młodzieżowa, jak się ją czyta, więc myślę, że nawet nie poczujemy dużej zmiany, jeśli idzie o styl pisarski.
Tak. <laughs> Tak jest. Natomiast sama książka, zaraz postaramy się streścić jej fabułę, ona jest... Tu się dzieje bardzo dużo, także będziemy sobie wchodzić w zdanie. Jej akcja rozgrywa się równolegle w zasadzie, bo to jest końcówka konfliktu między Eiramem i Eranoch, ta wieczna wojna między dwoma planetami. Poprzednia książka, którą czytaliśmy, Wyprawa do zaginionego miasta, kończyła się zawieszeniem broni. No tutaj właśnie widzimy, jak doszło do tego zawieszenia broni, do tego pokoju. Plus przebija nam gdzieś ścieżka i matka informuje, że w zasadzie jest budowany ten ich statek, który budowali w pierwszej książce, Ścieżka Przeznaczenia. Więc to wszystko, te trzy książki, które mieliśmy, młodzieżówka, książka dla dzieci i książka dla dorosłych, rozgrywają się mniej więcej równolegle.
No, zgadza się.
Chcesz streszczać fabułę?
No, mogę zacząć.
Ja ci będę się wcinał, bo jestem na bieżąco.
No, tak jak powiedziałeś, osią fabuły jest konflikt między Eiramem i Eronoch. Sama książka zaczyna się w momencie kolejnego zawieszenia broni.
Do którego złamania błyskawicznie nadchodzi. Tak? Mamy na samym początku dwie frakcje, czy dwie wrogie planety, które okupują, czy pilnują korytarza, w którym ma przyjechać transport humanitarny na jedną z tych planet. No, po czym okazuje się, że w ramach tego transportu humanitarnego, z którym przylatują Jedi, pojawia się jeszcze jeden z kanclerzy Republiki, bo dopiero tu się dowiadujemy, że kanclerzy jest dwóch.
No, to jest ciekawe. Dwoje, tak, jest kanclerz Molo i kanclerz Kiong Greylark.
Dwoje, tak. Greylark. Tak, no do pani Greylark jeszcze dojdziemy, bo ona też ma tutaj swój wątek, w zasadzie jej syn. No w każdym razie konflikt, czy w zasadzie to zawieszenie broni bardzo szybko się...
Ono przez przypadek się zrywa, no bo oni wpadają, no trochę wybija ten statek humanitarny, on zaczyna spadać w stronę Eiramu, natomiast no, żołnierze Eranochu nie mogą przekroczyć tej granicy, a przekraczają ją, więc dochodzi do strzału.
Przez to, że pojawia się Molo, bo on się pojawia i trochę psuje... Mhm.
Plus jeszcze, no właśnie, sabotaż nie wiadomo kogo.
No, mamy jeszcze sabotaż.
Ktoś no, zhakował jeden ze statków.
Domyślamy się <laughs> i to...
A ja jeszcze na tym etapie się nie domyślałem, ale to zostaje wyjaśnione później.
Mhm. Tak, mamy ten sabotaż i w związku z tym kapitan, nie straży, tylko kapitan Xiri Albaran i jednocześnie księżniczka planety Eronoch rozbija się na Eiramie i tam bardzo szybko zostaje uratowana, bo wpada do wody, zostaje uratowana przez księcia Fantuzena, no, który jest księciem na Eiramie, więc możemy się domyślać, w którą stronę to będzie zmierzało.
Księżniczka Eranochu.
A jednocześnie mamy Jedi i kanclerza, którzy próbują... Znaczy, Jedi zostali poproszeni o pomoc w załagodzeniu konfliktu, a kanclerz Molo po prostu próbuje, nie wiem, trochę zdobyć, kurczę, punktów popularności i próbuje jednocześnie doprowadzić do rozejmu między tymi dwiema planetami.
I zostaje powołany, nie mam słowa, takie spotkanie pokojowe, szczyt pokojowy na Księżycu pomiędzy tymi dwoma planetami, na którym stawiają się główni władcy, królowa Adriala z Eiramu, król z Eronocha, wicekról, żołnierze, syn wicekróla, Fantuzan, Xiri Albaran i Jedi'e.
Mhm. Szczyt pokojowy, no. Tak, jego syn.
I tak naprawdę pierwsza połowa książki to jest ten szczyt pokojowy, na którym dochodzi do różnych rzeczy, różnych tajemnic.
Postaci to jest multum.
Ktoś zostaje zamordowany, ktoś próbuje tutaj coś zrobić, żeby do tego nie doszło, do tego pokoju. Pierwsza połowa książki jest taka.
Mhm. No, jeśli czytaliśmy młodzieżówkę, to wiemy jakby za sprawą czego dochodzi do tego, finalnie dochodzi do tego rozejmu. I tu myślę, że nie będę jakoś mocno spoilerował.
No nie.
No, pojawia się wątek małżeństwa pomiędzy Xiri i Fanem.
który na początku wydaje się no tak czysto, można powiedzieć, dyplomatyczny, a w którymś momencie oczywiście zaczyna rodzić się między nimi jakieś zauroczenie, jakieś uczucie. No i mamy tutaj, znaczy mamy Jediów, ale tak naprawdę prym wiedzie tylko jedna rycerka.
No bo tych Jediów znów jest dwóch mistrzów.
No, dwóch, padawanka i rycerka, tak?
Padawanka jeszcze tam czasami się przebija, ale nawet nie pamiętam imienia, a tych mistrzów to już w ogóle. Jest jedna rycerka Jela Natai, która tutaj gra główne skrzypce.
Jalnatai. Mhm. I wspomniana już wcześniej kanclerz Kyong Greylark też ma tutaj swój wątek, a w zasadzie nie ona, a jej syn. Bo jej syn taki, no taki kurczę, nie wiem, dzieciak z bogatego domu, tak?
No on jest z przeszłością, no ale też on ma przeszłość, on ma duży zatarg do Jedi, nie znosi ich, ponieważ oni no, w pewien sposób według niego odpowiadają za śmierć jego ojca.
Z przeszłość. Ma traumę. Mhm.
On pije dużo, on się bawi, on przegrywa kasę, to jest taki właśnie, tak jak mówisz, dzieciak z dobrego domu. I kanclerz stwierdza, gdy wyciąga go po raz kolejny z aresztu po jakiejś burdzie śmierdzącego zapijaczonego, stwierdza, że będzie dobrym przedstawicielem jej na szczycie pokojowym.
Tak, spierdla. Mhm. Tak, no i stawia mu ultimatum, jak pojedziesz, to dostaniesz całą kasę, którą, bo on ma jakiś, nie wiem, fundusz powierniczy czy coś w tym stylu, który jest zamrożony i mówi, że dobra, jeśli polecisz i będziesz moimi oczami i uszami na tym szczycie, to dostaniesz tę kasę.
No i tak szybko streszczając to do końca, no bo ta książka jest chaotyczna.
Czy opowiadamy to chaotycznie? Bo tak jest chaotyczna i tu się naprawdę dzieje, na tych 400 stronach dzieje się wszystko.
Ta pierwsza część to jest ten szczyt, przerywany oczywiście różnymi innymi rzeczami, a potem, gdy już oni stwierdzają, gdy Xiri i Fan stwierdzają, tak, bierzemy ślub, tak, my zakończymy tę wieczną wojnę, no to wszyscy wracają na swoje planety i oni zaczynają tak naprawdę podróż, najpierw przez Eronoch i to jest wtedy po kolei.
Taki rajd taki po wioskach.
Jadą tutaj, ci jeszcze w ogóle nie wiedzą, że dojdzie do pokoju, więc się jakoś tłuką. Jadą tam, coś się wydarza.
Tak, tu jest sabotaż.
Jadą dalej, ktoś ma plan, żeby ich pozabijać.
Mhm.
Jadą jeszcze dalej, coś się dzieje. I następne nie wiem ile stron, pewnie z 30% książki, to jest coś takiego, a potem dostajemy ostatnie może ze 20 czy 25% książki, w której wcale się to nie uspokaja, tylko tak naprawdę dzieje się z 5 razy więcej jeszcze, bo dzieje się wszystko już tam.
Dokładnie. No, cały czas mamy jeszcze na frakcję na Eronochu, jakby tę taką wierną, nie wiem, planecie, tak, dzieci Eronoch i no mi się cały czas kojarzyło ze ścieżką, nie mogłem się tego pozbyć.
Dzieci Eronoch. A ścieżka też jest.
A i w to wszystko jeszcze zostaje wpleciona w którymś momencie ścieżka, bo cały czas mamy agentów ścieżki, oni dostają swoje takie subrozdziały, więc co jakiś czas się pojawiają, próbują coś zrobić. Tam też oczywiście co chwila jakaś intryga, sztylet w plecy i tak dalej, więc burdel <laughs> jest niesamowity, naprawdę, jeśli idzie o fabułę, zwłaszcza w tej drugiej końcówce, gdzie w zasadzie mamy już tylko akcję i trochę zaczyna się gubić ciąg przyczynowo-skutkowy, naprawdę ta akcja gna na łeb, na szyję i tak jest trochę, jest lekkie wrażenie, że zostało może te 100 czy 200 stron I Córdova wpycha tutaj niesamowicie dużo wydarzeń, próbuje wszystkie te wątki domknąć dosłownie w ostatnich dwóch, trzech rozdziałach.
No, jest tego mnóstwo.
Ale to już wchodzimy w...
No, bo te ostatnie rozdziały to jest po prostu czytasz rozdział, coś się dzieje, czytasz drugi i to, co się działo wcześniej, to już jesteśmy gdzie indziej. Jest już w ogóle inna sytuacja. Się zastanawiasz, kiedy to się wydarzyło, nie wiadomo. Równolegle jest ten ślub, zjeżdża pół galaktyki do tych...
Tak, dwoje kanclerzy, którzy nie mogą mieć w tym samym miejscu.
Ale też połowa zakonu Jedi, tam mnóstwo.
Tak.
Połowa łowców nagród z galaktyki i tam się dzieje wszystko równolegle, ale dobra, to tyle jeśli chodzi o fabułę, ale my mówimy, że w tej samej fabule jest chaos, bo jest tego tak dużo, ale pomimo tego, że mi się przyjemnie czytało tę książkę, żeby to było jasne, bo zaraz zaczniemy krytykować.
Mhm. Ale ja też, ona ma straszny burdel, a mi się podoba.
<laughs>
Dla mnie w ogóle było fajne, że była długa przerwa, czy ja miałem długą przerwę od Wielkiej.
Mhm.
Znowu trochę musimy poczekać na kolejne, nie mówię o Tempest Runnerze, tak, bo to jest jakby, się troszeczkę cofamy.
Aha.
Mi się to fajnie czytało, bo to była Wielka Republika, przede wszystkim, nie?
No, ale kończąc tę myśl, żeby było jasne, też mi się to dobrze czytało, ale to nie jest dobra książka. I Córdova nie jest chyba dobrą pisarką, bo chaos to jedno, mnogość tego wszystkiego to jedno, ale to jak ona to jeszcze opisuje, to potęguje kilkakrotnie ten chaos. Bo dla mnie największym problemem chyba tej książki jest to, że Córdova, mam wrażenie, kompletnie nie umie pisać scen akcji. I to tak nie, że pisze je źle, ona ich nie pisze.
Mhm.
Co prawda już w końcówce dobra, no nie mogła od tego umknąć, bo to wszystko się dzieje, więc musiała to napisać.
No tak. Ale to praktycznie nie ma akcji, to są stand-offy.
Przez całą tę książkę to jest na tej zasadzie, że ona doprowadza do punktu wrzenia. Na przykład rozdział się kończy, że ktoś zapala miecz, albo rozdział się kończy, że ktoś oddał strzał, albo został postrzelony.
Mhm.
I następny rozdział zaczyna się już po wszystkim. Oni gdzieś siedzą, palą zwłoki i mówią, ojejku, tylu ich zginęło.
Tak.
Kurde, a ty byś chciał zobaczyć, jak oni zginęli, nie?
No wiesz co, mi się wydaje, że może faktycznie ona próbowała i to mogło polecieć na redakcji. Że <laughs> tak.
Ale wiesz co, to jest tak często, bo ja zrozumiałbym raz, dwa razy, trzy razy taki zabieg, a tutaj jest to ciągle, no.
Z tym, że ostatnie dwa rozdziały książki to jest tylko akcja.
Fan... No tak, no ale tu już nie mogła od tego umknąć, nie?
Tam się nie ma nic innego i to też się nie klei, no. Tak.
Wiesz, masz scenę, gdzie fan wpada nagle do dziury i nie wiemy, co się wydarzy.
Mhm. A później z niej wyszedł.
Rozdział później on idzie po prostu i o tak wyszedłem, nie? Oni za nim weszli, tam trafili na jakichś żołnierzy, odpalili miecz, w następny rozdział zaczyna się właśnie od palenia zwłok. Spada ich statek, oni muszą wyskoczyć, ale jest ich czworo, a mają tylko 3 spadochrony, skaczą, nie wiemy, co się wydarzy.
No i później się znajdują cudownie, tak.
Następny rozdział już są miasto obok, jak wszyscy się spotykają, nie? I tak jest cała ta książka pisana i to jest...
To jest słabe, jak to jest ciągle. Mamy w pewnym momencie podczas tego ich rajdu przez Eronoch, gdzie oni tam witają wszystkich i mówią, będzie dobrze, będzie pokój, jest taka intryga, gdzie wicekról Ferol zamierza no, zasadzić się na nich, ich zabić i no, zwalić to na kogoś.
Mhm.
I to by mogło być coś dobrego. To by mogło być na pół książki rozpisane, to by mógł być cały finał,
A to jest wepchnięte znowu w dwa ostatnie rozdziały. Brak ciągu przyczynowo-skutkowego. Nie widzimy połowy zdarzeń.
ale w ogóle nawet nie dwa ostatnie rozdziały, bo to jest przecież jeszcze przed tą końcówką.
No tak.
My cały czas skaczemy tam. Oni porywają dwójkę bohaterów i znikają z planszy.
Mhm.
Nasi bohaterowie, którzy zostali, robią wielki skok mocy i znikają z planszy. My przeskakujemy już do tych pojmanych, którzy już są nieprzytomni i leżą, a coś się dzieje w tle.
Mhm.
Oni walczą w tle, my tego nie widzimy. Gdy już, wiesz, oni wygrywają i wicekról ucieka, to można by tak fajnie rozpisać, jak wiesz, wicekról pierwszy trafia do zamku, mówi o czymś, oni muszą tam wrócić jeszcze przez różne, z różnymi problemami.
A on w którymś momencie siedzi po prostu w pierdlu,
Nie, on w następny rozdział już jest powiedziane, że on już został skazany i siedzi w pierdlu, nie? Nie.
a później zostaje odbity i tego też nie widzimy, nie?
Tego też nie ma, no.
To jest cały czas.
Ale wiesz, to mogło być naprawdę fajnie opisane, jak nagle ta księżniczka wbiega do zamku, ma rozmowę ze swoim ojcem, Ferol musi wtedy zareagować, próbuje uciec, to można by tak napięcie podbudować tam, tak to opisać fajnie, a tego nie ma.
Ale tu cała książka, czy może nie cała, ale dobra połowa to jest takie deus ex machina. Po prostu ludzie są tam, gdzie mają być i wydarzenia są dokładnie takie, jak mają być, bo tak sobie wymyśliła autorka. Nie ma tego ciągu przyczynowo-skutkowego i to strasznie widać, zwłaszcza pod koniec. Po prostu ona sobie wygodnie ustawia te pionki na planszy, tak żeby zadziała się dosłownie jedna rzecz, która popchnie trochę tę fabułę do przodu. Nie ma tego, nie ma tej ciągłości i to o ile w tej pierwszej, powolnej części, gdzie siedzimy na statku, gdzie są te rozmowy i to mi się super czytało, to naprawdę było kurde fajne.
No.
Ja mówię, cała książka mogłaby się dziać tutaj, mogłaby się opierać na rozmowach i to by było super.
No, ja też tak uważam.
W momencie, w którym ona wchodzi w intrygę i w akcję, to się po prostu wywala na ryj co rozdział, no.
No. Mogłoby zostać tam właśnie intryga z Ferolem, on by tam jakoś próbował ich pozabijać i rozmowy jej wychodzą dobrze.
Ścieżka jest w to pleciona, bo musiała być. Podejrzewam, że po prostu w każdej książce, no okej, ścieżka zdrady to jest tylko ścieżka, oczywiście.
Aha.
W dziecięcej był tylko wspomniany słoneczko, więc tam ścieżki prawie w ogóle nie było. I tutaj ta ścieżka też jest dodana absolutnie na siłę. Gdyby wyciąć wątek ścieżki, to i tak by nic nie zmieniło.
To w ogóle jest, bo tu ścieżka w teorii odpowiada za to wszystko. Ona nie chce, żeby zakończył się ten konflikt.
Mhm.
No i zastanawiamy się, czemu? Nie?
O co im chodzi? Dlaczego oni chcą, żeby te planety walczyły? Czekamy na wyłożenie nam tej całej intrygi, na wyłożenie kart, a tam się okazuje, że po prostu matka focha złapała.
Tak.
Bo miała plan, dawała królowej różne tam rzeczy w pomocy, nie brała za to kasy, a potem planowała coś zrobić, ale my nie wiemy kompletnie co, a królowa się od niej odwróciła i ona złapała focha i stwierdziła, a to walczcie dalej.
Matka ma focha na królową Eirama. Mhm.
<laughs> No i to też jest kurde kiepskie, nie?
Tak. No mamy tutaj twist, jedna z postaci książki okazuje się być agentem. Oczywiście twist jest moim zdaniem zupełnie niezaskakujący.
I też rozpisany tak źle, przecież mamy taką rozmowę matki z kimś i cała scena jest, że to ktoś siedzi w tyle, ona się do niej zwraca do tej postaci mój chaosie, mój chaosie, ale wiesz, na sam koniec ostatnie zdanie to jest, żebyśmy my się dowiedzieli kto to i ona do niego mówi mój i mówi imię i nazwisko.
Tak. Mój chosie. No więc od razu wiesz, o kogo chodzi.
To tak jak ja bym do ciebie mówił, to tak jak my byśmy teraz rozmawiali, ja bym mówił mój drogi rozmówco, mój drogi rozmówco, a na koniec mój drogi Marku Wyszyński, bo to tak jest.
Dokładnie. Cześć Marek. <laughs> Tak.
<laughs>
Dokładnie, dokładnie tak to jest przedstawione. Zresztą ja już nie rozumiałem totalnie końcówki, no bo ten podwójny agent, w zasadzie to potrójny, bo on jeszcze działa na własny rachunek w tym wszystkim, on ma jakiś plan, on próbuje coś zrobić na samym końcu. Ja trochę nie rozumiem, dlaczego on to robi. Ja się pogubiłem w tych jego motywacjach bo dochodzimy w którymś momencie do...
No, tam jest naprawdę chaos z nim.
Jest i broń biologiczna, i katastrofa naturalna.
<laughs>
Jest po prostu absolutnie wszystko i też skaczemy znowu to samo. Mamy sytuację z laboratorium, gdzie nagle jest, o Jezus Maria, czerwony alarm, zostaliśmy zamknięci w laboratorium.
No.
Następny rozdział, dobra, wydostaliśmy się i dotarliśmy bezpiecznie do domu.
Przecież jedna osoba zostaje użądlona przez jakiegoś śmiertelnie niebezpiecznego skorpiona i kończy się rozdział, on traci przytomność.
Ta, śmiertelnego skorpiona. Tak, już jest okej, jest w szpitalu, no.
Następny rozdział, on już jest tam, przebudził się, żyje już gna.
Więc czuć, że po prostu ta autorka się co chwilę w tej drugiej połowie zapędza w kozi róg.
No. Przecież ja się kilka razy ciebie pytałem, bo kończę rozdział, babeczka siedzi w więzieniu.
No, a ja ci mówiłem, że nie wiem, no.
Zaczynam następny rozdział, jest już po zamachu na nią, ona już nie żyje. No wtedy akurat byłem zmęczony, mogłem przegapić jakieś jedno zdanie czy akapit.
Ale to jest jedno zdanie.
Mówię, cholera, kto ją zabił, nie? Kiedy to było, nie? Ale potem mamy właśnie to z tym
To jest jedno zdanie, że ona zostaje ukłuta, no to wiesz, tak.
wicekrólem Ferolem. Kończy się rozdział, on siedzi w więzieniu, kolejny rozdział się zaczyna, jego syn myśli sobie, tak, już go odbiliśmy i gdzieś tam jest, nie? Mówię, kiedy, nie? Co tu się dzieje, nie?
No. To jest absolutnie najsłabsza książka literacko z całej tej trójki.
No.
Po naprawdę bardzo dobrej ścieżce i kurde, obie poprzednie były naprawdę bardzo dobre. Bardzo dobrze mi się je czytało, bardzo dobrze się na nich bawiłem. A tu się bawiłem dobrze, bo to była wielka. Oczywiście mamy jeszcze wątek znowu Tu wszyscy mają ochotę, mam wrażenie, w Wielkiej często zrzucać siebie ciuchy i się na siebie rzucać.
Tak.
Mamy wątek no, zauroczenia pomiędzy Jellą i Axelem.
Tak, pomiędzy Jedi a synem kanclerza.
Tak. No i to jest takie ewidentnie takie, kto się czubi, ten się lubi, bo to się zaczyna faktycznie od takiego banteru, takiego przekomarzania, ale widzimy, w którą to stronę zmierza.
Tak, to już jest na granicy. Gdyby nie to, że tam dochodzi do pewnych wydarzeń, to oni by skończyli w łóżku.
Tak. To tak, był, no i to już mówię. No to jest taki wątek, który mimo wszystko mocno się przewija przez Wielką, nie?
Mhm.
Pokazanie no, młodych ludzi z chuciami tak <laughs> naprawdę, bo to się do tego sprowadza, nie? I no i jest tego dużo. Kurde, no ja mam problem z tą książką naprawdę, bo ja się cieszyłem, jak ją czytałem, ale to jest słabe, no.
Tak, mi się to przyjemnie czytało, ale to jest zła książka. To nie jest dobrze napisana książka i nawet nie chcę tutaj poruszać, ale już poruszyłem, czy ona w ogóle ma jakieś znaczenie, czy nie ma. To jest chyba...
Ma znaczenie, bo no, w samym finale oczywiście wniosek jest taki, dobra, to żeby to wszystko ładnie skonkludować, musimy wybrać się na Jeddę.
No, czyli to jest jej znaczenie, tak?
A wiemy, <laughs> tak, a wiemy, że no dokładnie, będzie upadek Jeddy i będzie wielka bitwa, więc wiemy, do czego to zmierza, ale znowu chodzi o to, żeby pewne postaci wypchnąć po prostu na Jeddę, tylko i wyłącznie, żeby one się tam pojawiły.
<laughs> No na Jecie już jest komiks i zaraz będzie ten przerywnik pomiędzy... Mhm. Mhm.
I ten wątek no, Eiramu i Eranochu, coś, co jest było wspominane też w pierwszej fazie, nie?
Tak, tak.
Wielkiej Republiki. A to jest tak zrobiona z tego taka popierdółka finalnie. Tak jest to słabo rozwiązane. No żal dupę ściska <laughs> trochę, kurde, no. Ale powiem wam, kupcie i przeczytajcie, no. <laughs> Kupcie i przeczytajcie, żeby jak najwięcej tej wielkiej u nas było.
Tak, bo się źle sprzedaje. Tak, tak, tak.
Ale no to jest książka, której z czystym sumieniem nie mogę polecić. Tak jak, a znowu podkreślę to. Dwie poprzednie są o dwie klasy wyżej, naprawdę.
Jest jeszcze jedna rzecz, która może być dla kogoś problematyczna. Ja nie lubię tego poruszać, bo to dla mnie nie jest problem, ale to wali łopatą po głowie z tej książki. Ona jest, nie mam tego określenia, ona jest bardzo prokobieca. W sensie, wiem, że
Tak, tu prym wiodą postaci kobiece, mężczyźni grają drugie skrzypce.
dla wielu to jest problem i wielu to porusza. Ja nie będę tego krytykował, ale jeżeli macie z tym problem, to będziecie mieli problem z tą książką, bo tutaj no walczą kobiety, one są i to tak naprawdę, bo wiesz co, no ale
Nie. Mhm. Znaczy one są osią fabuły, znaczy mężczyźni są absolutnie na drugim planie, bo
ten Alex jest tym imprezowym albo złym. Fan jest takim dobrym chłopaczkiem wychowywanym przez dwie kobiety, który jest tą pozytywną duszą.
Tak.
Tutaj on, ale patrz, nawet masz scenę, gdzie taką jak z Duny trochę, czy w ogóle z tego typu, gdzie oni jadą i ktoś rzuca wyzwanie, takie święte wyzwanie na Eronochu, no to nie walczy fan, walczy kobieta, nie?
Ale tak. Tak.
On jest obok.
No tak. No ale bo ona była z Eronocha, więc tu chodziło o zachowanie tradycji, ale zobacz, że Axel jest, co chwila się pojawia w jakiejś spelunie i wszystkie te speluny są prowadzone przez kobiety, nie?
No tak, ale... Mhm.
Tutaj mężczyźni ewidentnie grają drugie skrzypce i to nie razi. To nie jest złe i to nie jest na siłę, ale tak.
No mnie to też nie razi, no, ale jak kogoś razi bardzo, bo to nawet ślub jest taki, że to fan jest ubrany na biało, a ona jest tam, no ona jest tą...
Tak. Tak. Znaczy, no tak naprawdę osią fabuły jest Xiri i Jella. To są dwie główne postaci w tej książce.
Ja
Cała reszta jest dodatkiem do nich.
na samym początku mnie trochę raziło, bo no wiemy, że te wątki homoseksualne są w tych wszystkich książkach. Ja z nimi zwykle nie mam żadnego problemu, jeżeli one są fajne.
Właśnie, tu mamy jeszcze wątek homoseksualny królowej.
No ale to jest, wiesz, tu mam relację, więc to jest okej.
No, ale to jest... Tak.
Nie jakąś na pierwszym planie, bo to są drugoplanowe postaci. Ale co mnie raziło w pierwszej części, może z 20%, 3 razy jest wspomniany jakiś bohater, nieistotny i on mówi, idę do moich dwóch mam, idę do moich dwóch tatusiów. I to dosłownie tak, jedno zdanie kompletnie nieistotne i ja mówię, wow, to ona będzie w ten <laughs> sposób to tutaj wciskać, nie?
Mhm. No.
No bo to już jest takie totalnie dla mnie rzecz bez sensu, nie?
Ale...
Ja chcę zobaczyć związek i relacje, tak jak czytaliśmy Horyzont Północy, wy trochę krytykowaliście, ja tam czułem emocje, ja czułem to i jeżeli już bawimy się we wciskanie związków homoseksualnych, to zróbmy to dobrze, a nie jako wzmiankę, nie?
Mhm. A wiesz, ja to miałem problem z tym, że miałem wrażenie, że facet pisał o kobiecych relacjach i to mi może trochę nie leżało. Natomiast no, Disney podkreślał nieraz, czy to nie wiem, już Cavan Scott, czy Soule, że jeśli idzie o reprezentację różnych mniejszości w Wielkiej Republice, to tego i tak jest za mało i tego będzie więcej. Nie? I jakby znowu, to nie ma żadnego znaczenia, to nie ma żadnego znaczenia dla fabuły, ale tak jak mówisz, to może niektórych razić, nie?
No ale nie w taki sposób, nie?
I to uważam za głupie, bo to mówię, to absolutnie nie ma tutaj żadnego znaczenia, ale czepiać się należy tego, że to jest literacko naprawdę słaba rzecz, a nie całej reszty, tak?
No.
Bo ona tu jest bez znaczenia i te postaci kobiece są fajne, są ciekawe, natomiast męskie nie są, bo są potraktowane totalnie po macoszemu i są tylko jakby czasami wytrychami do tego, żeby popchnąć fabułę do przodu.
Mhm. No. No dobra, czyli podsumowując, tak, po pierwsze, fabularnie znów trochę spin-off.
Tak, ale do tego średnio <laughs> średnio udane.
No to po drugie,
Tak.
Bardzo źle napisane.
Tak.
Nie boli, da się czytać. Ja to czytałem bardzo szybko, ale nie będę tutaj przekłamywał, jest to źle napisana książka.
Mhm.
Jeżeli chodzi o pomysł na to, to jest chaos. Jest po prostu tyle grzybów, ile da się wkopać do jednego gara i wszystko potraktowane po łebkach po macoszemu.
No. O, i jeszcze tu. Dokładnie, więc no średnio strawne danie z tego wychodzi, nie? Finalnie.
Ale po czwarte czyta się dobrze.
I to jest Wielka Republika i za to się tam należą spokojnie ze 3 dodatkowe oczka i ja temu daję takie 4,5, 5 na 10, myślę, że mogę spokojnie dać, ale w dużej mierze za to, że to jest wielka i to jest dla mnie największy atut tego i mówię, to jest no najciekawsza rzecz w Gwiezdnych Wojnach w tym momencie, no nie.
<laughs> No. I żeby było jasne, my mówimy, że tu jest zylion postaci, to znów są same nowe postaci. Tu nie ma nikogo nowego, nie ma.
Tak, tu się nie pojawia, poza matką, która się pojawia w jednej scenie, czy w dwóch może, tu absolutnie nie ma ani jednej powracającej postaci.
No.
Chyba jest Yoda wspomniany, bo tak.
Wspomniany, ale to, no bo to jest w sumie fajne. To też bym mógł podkreślić, że te rozmowy ich o mocy, o wierze, o podejściu, o stylu życia, one tutaj też są często, chociaż też są ucinane.
Tak.
No, nie zrozumiesz, musimy już iść i tak dalej.
Znaczy to znowu jest tak, Jella z Axelem, tak? Co ci będę mówić i tak mnie nie zrozumiesz.
No.
<laughs> Faktycznie to też pada w każdej ich rozmowie.
No.
W każdej ich rozmowa w zasadzie jest skonkludowana w ten sposób, tak.
Już się spieszymy i trzeba iść, bo na nas czekają, ale są jakoś tam zatizowane i to mi się cały czas podoba, nie? Ich podejście, ich przemyślenia. Oni są tutaj skrajnościami, chociaż Axel zakochuje się dość szybko i w zasadzie te jego wszystkie przekonania, które miał, jakby nie istniały, chociaż potem znów robi inne rzeczy. No a
No, ale wszystkie te postaci wrócą, nie? To wiemy, bo to wszystko zmierza na Jeddę i wszyscy oni tam będą, na pewno.
no właśnie to jest... No ale Jella już powiedziała, że nie leci na Jeddę. Na koniec. Ona leci gdzie indziej.
No tak. Ale będzie, no Jella będzie, nie?
<laughs> A niekoniecznie, zobaczymy.
Jakby...
Aczkolwiek to jest dla mnie, teraz to mnie trzyma mocno przy tej drugiej fazie, no bo jesteśmy na półmetku, mamy ten przerywnik Bitwa o Jeddę, zobaczymy co to będzie, no a potem zamykamy już tę drugą fazę, jedziemy od końca, dorosła książka dziecięca, młodzieżowa. No ja liczę, że w tym momencie już przestaną nam wprowadzać nowe postaci, tylko one zaczną się mieszać w tych ostatnich książkach.
No i ja chcę wrócić do Madry, no kurczę, to jest...
No.
<laughs> To jest najciekawszy wątek tej fazy jak na razie, który no musi skończyć się tam, gdzie się pierwsza faza zaczyna.
No ale to będzie ostatnia książka.
Tak, absolutnie, nie? I no, czekamy. Natomiast to, znaczy, to, co powiedziałem na początku, to nie jest dorosła książka. To jest kolejna młodzieżówka.
No. No.
Ona ma być dorosła przez to, że jest trylion wątków, bo ścieżka miała 2, a tu jest tego multum, natomiast jeśli idzie o pisarstwo, dylematy postaci, czy wiek postaci w ogóle, to jest to, bo koncentrujemy się na tych young adultach, a ci starsi są absolutnie tylko i wyłącznie tłem.
No.
Tak jest. Dobra.
Ale kupować i czytać.
No właśnie nie sądzę, żeby <laughs> ktoś, kto się opiera na naszym zdaniu, pobiegł teraz do księgarni, ale no
Jest w Legimi, no też. <laughs>
nie będę przekłamywał, no nie będę tutaj lukrował. Dobrze. No to porozmawialiśmy sobie, jesteśmy w zasadzie na bieżąco z Wielką Republiką. Pierwsza faza nam została tylko po raz piąty do zamknięcia.
No tak, ale myślę, że nawałnica już względnie niedługo.
No to znaczy już, aha, podcast niedługo, bo książka już wyszła.
Znaczy, że my.
Czekam na e-book, nie sprawdzałem, czy już e-book wyszedł, bo mi się tych stron kartkować nie chce.
Ta książka już jest. Ja kupiłem niemalże na premierę oryginał w audiobooku, więc może się w końcu zbiorę.
<laughs> No.
Wracając z majówki, akurat to jest na 5-6 godzin słuchania, także myślę, że szybko pójdzie.
Mhm. Dobrze. To dziękuję ci za tę rozmowę i do usłyszenia w przyszłości.
Dzięki.
Cześć!
Cześć.
You finished? That's it, man. Game over, man. It's game over. What the fuck are we gonna do now? What are we gonna do? It's over. Nothing is over! Nothing! You just don't turn it off!